Witam bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj horoskop tygodniowy, znaki wodne, rak, skorpion, ryby od 3 do 9 kwietnia. Także zaczynamy. Będzie oczywiście magiczne przesłanie, kochani, na koniec. Ale zaczynamy od rozkładu tarota. Dobrze, zaczynamy. 3-9 kwietnia. Dla raka. 3-9. Dobrze. Tutaj mamy, moi drodzy, poniedziałek przeciążający, zmęczenie. Tutaj może raki będą potrzebowały odpoczynku bardziej jak pracy, relaksu, chwileczki takiej dla siebie, chwilki dla siebie. No dobrze, moi drodzy, no oczywiście trzeba odpocząć jak trzeba, jak jest taka możliwość, ale pamiętajcie o tym, że tutaj też ktoś może Wam się przyglądać. Jeszcze nic nie mówić, ale już się przyglądać i szykować się do jakiejś dyskusji. Bo we wtorek macie już harmonię, podejmowanie właśnie wspólnie decyzji, rozmowy. Także tutaj będzie zgoda i przyjaźń, miłość, nawet bym powiedziała dla niektórych. Także dobry wtorek. W środę również jest spotkanie z mężczyzną, z przeszłością. To jest ktoś zakochany, to może być wasz partner, mąż, ojciec również. Gdzieś idziemy, załatwiamy coś, mamy znajomego, który nam pomaga w naszych sprawach codziennych. Czwartek, tutaj, moi drodzy, są finanse dobre, bardzo fajny czas na, moi drodzy, poświęcenie komuś czasu, ale tutaj też jakieś prezenty, wyrównywanie rachunków, lepsze zdrowie. Możliwe, że przyjdzie do Was tutaj jakaś dobra informacja finansowa w czwartek. I w piątek również jest spotkanie rodzinne, dobre pieniądze, ciekawe rozmowy, no i oczywiście dużo szczęścia. Na pewno otrzymacie jakiś, moi drodzy, finansowy zastrzyk, czy w czwartek, czy w piątek. Sobota może być już troszkę bardziej nerwowa. Dlaczego? Dlatego, że, kochani, tutaj macie w sobotę oczywiście jakieś Wyobrażenie inne, a tutaj może to wszystko inaczej przebiegać, ponieważ jest trochę nerwowo, chaotycznie. Ktoś może być czepliwy. Tutaj też może mieć miejsce jakaś rozmowa, idą do Was jakieś wiadomości, może też listowne, mailowe, SMS-owe, które mogą troszkę wyprowadzić Was z równowagi. No ale to wiadomo, nie dla wszystkich, ogólnie będzie dzień pracowity i taki właśnie do przodu ta sobota. Przygotowania do świąt w zasadzie już. No i w niedzielę świątecznie, tutaj Wielkanoc, dziewiątka monet, jest dobre jedzenie, jest przystrojony dom, Wy jesteście też pięknie ubrani, tutaj możecie spodziewać się gości, ale jest sympatycznie, moi drodzy, i tutaj raki są spełnione. Oczywiście jest tych monet trochę w tym czytaniu, jest ta materia dobra, są goście, są niespodzianki, także cóż chcieć więcej, nawet dobre zdrowie. Jak komuś będą jakieś przeziębienia dolegały, to tutaj szybko się tego pozbędzie. Także moi drodzy, dobrze. Ja Wam życzę spokojnych, radosnych świąt i oczywiście przesłanie na ten tydzień dla Was. Twoje życzenie zostanie spełnione. To, o co prosiłeś, spełni się. Także, moi kochani, właśnie tutaj wychodziło bardzo pięknie. Także jest przypływ, jest radość, jest rodzina i miłość. No dobrze, teraz zobaczmy, moi drodzy, skorpiony. Co u skorpiona? Mało miejsca, tu wszystko spada. No dobrze. Skorpion od 3 do 9 kwietnia. Od 3 do 9 kwietnia dla skorpiona. Dla skorpiona 3, 9 kwietnia. Co dla Was, moi drodzy? No tutaj zobaczmy, jak to będzie wszystko wyglądało. No moi kochani, tak, poniedziałek to jest bardzo dobry dzień, bo jest podróż, dobra passa, dobry los, lepsze finanse, lepsze życie, powracacie do miejsc, w których byliście, ale tutaj, moi drodzy, jest takie zamieszanie, ale pozytywne. Także dobry los Was tutaj nie ominie, nie martwcie się, szczególnie przy tej dziewiątce monet. We wtorek to już w ogóle będziecie zadowoleni bardzo, bo jest dziewiątka monet. Jesteście zadowoleni ze stanu swojego posiadania. Możecie tutaj coś robić dla domu swojego, dla wnętrza, ale też i dla siebie. Macie na to finanse, macie środki, jesteście szczęśliwymi ludźmi. W środę trochę przeciążenie, bo jest za dużo pracy, obowiązków, obawa, czy podołacie w tym tygodniu. Także tak to wygląda. W środę trochę bardziej się przyglądacie, jak pracujecie. Także tak. W czwartek jest karta diabła. Uważajcie na kłótnie, toksyczne osoby czy relacje. Ktoś może być złośliwy. Tu, moi drodzy, też różnego rodzaju stany zapalne mogą plecy dokuczać, czy też ból głowy. Także, kochani, czwartek takie ostrzeżenie, aby nie spieszyć się, moi drodzy. W piątek jest ważna rozmowa, jakieś spotkanie, bardzo wysoki poziom ogólnie w życiu. Przy tym cesarzu ważna rzecz, która Was nie ominie. To może być rozmowa też z przełożonym, z lekarzem, ale moi kochani, tutaj jest ten dzień bardzo taki znaczący, ten piątek. Sobota to jest dużo miłości, as kielichów, jakieś zaproszenie, możecie się wybrać na przykład gdzieś, moi drodzy, właśnie do kościoła. Możecie otrzymać zaproszenie od rodziny, ale tutaj jest dużo wiary, miłości, szczęścia i oczywiście takiej, moi drodzy, radości życiowej, takiej miłości w Was. Także tu jest bardzo pięknie to pokazane. Sobota i niedziela. Niedziela wychodzi na to, że nie będziecie siedzieć w domu, wyruszycie gdzieś, może w gości, może w jakiś teren zielony, będziecie odpoczywać, może na łonie natury nawet po południu, jakiś spacer na pewno. Także tutaj, moi drodzy, jest dobry tydzień, tylko zdrowotnie ja bym powiedziała, uważajcie na plecy, stany zapalne, bóle głowy, bo tutaj może być jakieś przeciążenie, ale dacie sobie radę, może jakieś drobne alergie dokuczyć Wam, będą Wam dokuczać. Także to nie jest bardzo groźne, no ale przy tym diable to może tam się pojawić jakiś stan zapalny, na przykład ze stanem podgorączkowym u niektórych. I przesłanie, moi drodzy, dla Was na ten tydzień.
Tutaj się pokazała ciąża. Narodziny dziecka przyniosą wielkie błogosławieństwo dla Ciebie i świata. Możecie się dowiedzieć, że ktoś spodziewa się dziecka, że ktoś jest w stanie błogosławionym. Także tak tutaj to wyszło, moi drodzy. Ja życzę Wam spokojnych, radosnych świąt Wielkiej Nocy i pozdrawiam bardzo serdecznie. I teraz oczywiście ryby. Od 3 do 9 kwietnia. Co u ryb? Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, o, proszę bardzo, i niedziela. U ryb pięknie rozpoczyna się tydzień i kończy. Można powiedzieć, że tydzień jak z bajki. Poniedziałek wiadomości, plany różnego rodzaju na przyszłość. Wszystko powoli się toczy, ale do przodu w dobrym kierunku. Poniedziałek bardzo dobry. We wtorek tutaj jest szansa na porozumienie i miłość. Fajnie spędzicie czas, wspólne dogadywanie się i jest wzajemna akceptacja. Przyjemny wtorek. W środę, kochani, również jest tutaj podróż lokalna, taka do 200 km, może trochę dłużej, dalej, gdzieś się wybierzecie, także tutaj środa jest ciekawa. Macie szansę na sukces, na spełnienie. W czwartek ważne rozmowy, spotkania z kobietą mądrą, doświadczoną. Jest tutaj ważna rozmowa, jakieś deklaracje, wyjaśniają się pewnego rodzaju sprawy. W piątek, kochani, As monet, nowe początki, bardzo dobry czas, owocny czas. Tutaj pieniądze do Was przychodzą, różnego rodzaju też dzielenie się materią z rodziną albo jakimiś, moi drodzy, prezentami. Bardzo dobry, owocny piątek. I sobota również jest pokazana rodzina, zasobna rodzina, szczęśliwa rodzina, nowe początki. Tutaj też dobre wiadomości przychodzą dla rodziny. I oczywiście spotkania różnego rodzaju. I niedziela też, ta wielkanocna niedziela dla Was jest dużym spełnieniem, radością, miłością. Jesteście otoczeni przez kochające osoby. No cóż chcieć więcej, piękny czas Wielkiej Nocy, moi drodzy, piękny tydzień dla ryb.
Życzę Wam dużo zdrowia, mogą być różnego rodzaju tutaj alergie. Też uważajcie na siebie w podróży, ale tutaj jest dobrze, moi kochani, dobry czas, dobra relacja z rodziną, dobre relacje z rodziną i ja Wam życzę takiego spełnienia i spokojnych, radosnych świąt. I kochani, Twoje życzenie zostanie spełnione. To, o co prosiłeś, spełni się. Także, moi drodzy, cóż chcieć więcej. Piękny tydzień, piękne sprawy, dużo uczucia, dobre finanse. Pozdrawiam, kochani, bardzo serdecznie. Do usłyszenia.